Witam Państwa, ja nazywam się Hubert Graczyk, a to jest kolejny odcinek serii Zawody zza kulis. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest Łukasz Gołdych. Witam Ciebie bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, Hubert.
W skrócie można powiedzieć, że jesteś zawodowym kierowcą, ale te dwa słowa tak naprawdę Twojej pracy w całości nie opisują, więc jakbyś mógł na początku powiedzieć, czym tak dokładnie się zajmujesz?
Oczywiście, no tak mówisz, ciężko w dwóch słowach to powiedzieć. Ja akurat zajmuję się bardzo specjalistycznym transportem drogowym, ciężarówkowym, nie właśnie takim zwykłym, jak wszystkim się wydaje.
Mhm.
Jest to coś fajnego pod tym względem, że moja praca jest dużo ciekawsza, dużo fajniejszych rzeczy się widzi, dużo fajniejszych rzeczy się robi, prawda?
Mhm. Specjalistyczny, czyli nad czym on dokładnie polega, co przewozisz?
No tak w skrócie to my się tak chwalimy, że jesteśmy taką elitą kierowców i chodzi o to, że przewozimy wszystko to, co się nie mieści takich jakby zwykłych, normalnych ciężarówek. Niby nasze ciężarówki są normalne, ale wozimy dużo szerzej, dużo ciężej, dużo wyżej.
Mhm. Mhm.
No i przygotowanie takiej trasy trwa, no niestety też często też bardzo długo. Zależy od transportu, co się wiezie i dokąd.
Mhm. Właśnie, czyli jak tak przygotowujesz się do takiej typowej trasy? Jak to wygląda?
Też ciężko odpowiedzieć to u mnie, bo ja też każdą trasę mam taką jakby, można powiedzieć, specyficzną.
Mhm. Czyli do każdej tak naprawdę indywidualnie musi.
Tak, niestety tak, niestety tak. Chociaż wiadomo, że to jest troszeczkę uogólnione i żeby przygotować się do tej takiej trasy, no to dostajemy zlecenie od naszego szefa, co, gdzie, dokąd mniej więcej wieziemy.
Mhm.
Najczęściej są też te trasy są przygotowane, czy jest wyznaczona trasa specjalna, bo no nie wszędzie można jechać jakimś ciężkim ładunkiem lub zbyt wysokim. Dlatego no, te przygotowania często też są takie poza, można mówić, kierowniczowe, że trzeba jechać gdzieś, że trzeba coś zobaczyć, czy się przejedzie, czy się nie przejedzie, czy się zobaczy, na tym mniej więcej to polega.
Czyli zanim na przykład wyruszysz jeszcze w trasę, na przykład sprawdzasz, jak ona wygląda, jaką ma specyfikę.
Tak, jak już mamy naprawdę mamy coś bardzo dużego, od tego też są specjalne zespoły, czy specjalne firmy, które też wynajmujemy, które nam pomagają, które objeżdżają trasę, czy dany ładunek na przykład 5-metrowy szeroki da radę tędy przejechać, prawda?
Mhm. I poza naszym krajem też jeździsz gdzie indziej, tak? Można powiedzieć, że jesteś kierowcą międzynarodowym, tak?
Tak jest, po całej Europie, po całej Europie jeździmy i mniej więcej w każdym kraju wygląda też to podobnie. Jest specjalne zezwolenie, jest specjalna trasa. Można powiedzieć, że są tak też takie przygotowane stałe zezwolenia, na przykład do 60 ton.
Mhm.
I na to zezwolenie możemy ogólnie prawie wszędzie jeździć, przy zachowaniu oczywiście przepisów, bo jak tam jest na znaku 18 ton, no to wiadomo, że nam też nie wolno wjechać.
Nie można. Mhm, jasne. To powiedz mi, w jakich krajach byłeś?
No można powiedzieć, że w całej Europie już byłem. Nie byłem jeszcze w Hiszpanii, w Portugalii, ale ogólnie już...
W tych ciepłych takich krajach jeszcze nie, jeszcze nie.
Tak, jeszcze nie byłem. Takich naprawdę ciepłych nie byłem jeszcze.
Mhm. Czyli można troszeczkę sobie pozwiedzać, rozumiem, jak gdzieś jeździsz, czy raczej czasu na to nie ma?
To też wszystko zależy od danej firmy, prawda? Od danej firmy, od danego transportu, bo też trzeba zrozumieć, że jest wiele firm, no, które niestety nakładają taki może nie tyle nadzór, że no jednak ta praca ma być szybko, szybko, szybko wykonana i nie ma czasu.
Mhm.
Nasza firma jest pod tym względem dosyć fajnie ułożona, że jak jest czas wolny, mamy możliwość wsiąść na rowerek, mamy wsiąść możliwość gdzieś podjechania kawałek samochodem, żeby właśnie coś fajnego zobaczyć, prawda?
Ale tak jak powiedziałeś, że szybko, szybko, czyli czasem pod presją czasu też trzeba pracować.
No przede wszystkim, ponieważ trzyma nas w urządzeniu tachograf, który nam wyznacza niestety, kiedy mamy spać, kiedy mamy jechać.
Mhm.
No nie zawsze to się z naszym organizmem dokładnie układa, prawda?
Mhm. Czyli no tak można powiedzieć od poranka do wieczoru jakiś taki harmonogram sztywny jest poniekąd.
Tak.
Mhm.
Tak.
Mhm.
Układa się to też nad tym względem, no też ma bardzo wiele czynników, że większość transportów bardzo dużych jeździ też tylko nocą, ale są też kraje, że tylko się jeździ w dzień na przykład, prawda?
Dzień, aha. Mhm.
To też zależy od kraju, od danego transportu, no ale taki typowy dzień tak wygląda od godziny gdzieś 4 do 17. To jest taki bezpieczny, fajny termin już, tak już się przyzwyczaiłem, tak.
W takich godzinach tak najlepiej ci się pracuje.
W domu też już wstaję o 4, więc <laughs> oczywiście, oczywiście.
Już przyzwyczaiłeś tak organizm. Okej, a powiedz mi teraz, bo poza taką presją czasu, poza tym stresem, co jest właśnie takiego jeszcze ciężkiego w tej twojej pracy?
No największa jest chyba tęsknota za rodziną, jednak te trasy potrafią trwać tydzień, dwa, trzy. No ogólnie wracamy co tydzień do domu na ten weekend, jak jesteśmy weekend w trasie, to wracamy na parę dni dłużej.
Mhm.
No wszystko zależy, dokąd jedziemy, kiedy wrócimy, co następny, jaki transport bierze szef. Najczęściej jest to 5 dni w pracy, ten weekendzik się siedzi w domu, prawda?
Mhm. A czy miałeś taką jakąś niebezpieczną sytuację w swojej pracy? Coś takiego utkwiło ci najbardziej w pamięci?
Odpukać nie. No jest teraz ogromny problem z imigrantami z Afryki w Europie, bo niestety wchodzą wszędzie, chcą się przedostać jednak do tej Anglii.
Mhm.
Odpukać nie zaczepiają ludzi, no ale jest na internecie, jakby tak poszukać, jest dużo takich sytuacji.
Widziałem takie filmiki nawet, takiej, chyba to była jakaś kierowczyni nawet, że zanim tam kładła się spać, to wszędzie tutaj zamykała drzwi, tutaj zasłaniała, patrzyła na cały ten zestaw, czy tam nikt się nie schował, czyli takie realia rozumiem, że są.
Tak, no są takie miejsca na przykład, że tutaj taki pasek zakładamy na wszelki wypadek, wiążemy drzwi, no bo nasze bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Mhm, tak, coś kojarzę właśnie. No dokładnie.
Wiadomo, że to każdy jak coś się dzieje, to wykuka, zapala, zatrąbi, no ale staramy się też ich, jakby to powiedzieć, nie drażnić, prawda? No towar jest ubezpieczony, samochód jest ubezpieczony, no często robią większą szkodę niż coś tam ukradną, prawda?
Mhm.
Ale no niestety zdarzają się te sytuacje, no.
No wiadomo, jakiś stres na pewno też jest. Bo mu powiedziałeś, że po całej Europie jeździłeś, gdzie tak najfajniej było?
Najfajniej to ostatnia moja trasa, ostatnie 2 tygodnie, bo byłem pierwszy raz na Słowenii, byłem nad jeziorem Śródziemnym w miejscowości Koper. Byłem pomorsować pierwszy raz w Morzu Śródziemnym, no coś fajnego, chociaż jeszcze nie tak ciepło, prawda? Ale no w porównaniu do nas woda naprawdę bardzo, bardzo czysta.
Mhm.
Widać, na dnie można by kamienie policzyć.
Nawet, tak. A teraz zacznijmy od samego początku. Jak to się u ciebie z tą kierownicą zaczęło?
No ja lubię ogólnie, no bo to nie ma co ukrywać, że trzeba lubić ten zawód, bo to jednak jest dużo wyrzeczeń. Ale zacząłem, no też można powiedzieć, że u nas w Kamieniu, bo pierwsze takie kroki robiłem u nas, u chłopaków na gaśnicach. Woziłem busem tego, zaraz po szkole rozwoziłem gaśnicę busem. Zgłosiłem się potem do wojska, tam zrobiłem prawo jazdy na ciężarówki, po powrocie zrobiłem przyczepy, no i pierwsze kroki też zaczynałem ogólnie w Słupcy u pana Marcina Maciejewskiego, z którym mam do dzisiaj super kontakt, tam się wszystkiego nauczyłem. Jak jechać, gdzie jechać, co robić. No to były takie naprawdę, ten pierwszy rok był dosyć podstawowy, chociaż, tak jak mój nauczyciel właśnie Marcin mówił, był ze mną, bo to kiedyś takie czasy były, teraz brakuje rąk do pracy, wiadomo, że można przyjść z prawo jazdy i już jeździć, co nie jest do końca dobre, prawda? Ale właśnie Marcin, jak ze mną jeździł ten pierwsze tygodnie, no to mówił, że mogę jechać spokojnie sam, bo jestem na tyle rozsądny, znam gabaryty do tego auta, że on się nie martwi o to, że coś mi się stanie, prawda?
Mhm. Rozmawiamy o początkach. Jakie miałbyś takie rady dla początkujących kierowców, którzy by chcieli tak jak ty właśnie pracować?
No to dla wszystkich jest, można powiedzieć. Jak ktoś lubi troszeczkę jeździć i chce troszeczkę zrobić świata i chce coś dla siebie zrobić, to robić tylko prawo jazdy i jedziemy do przodu. No, w dzisiejszych erach jest tak fajnie, że jest telefon, są aplikacje, jest CB radio, nawigacja, że trafiamy wszędzie bez problemu, tak.
Łatwiej jest, tak? Na pewno.
Zaczynając kilkanaście lat do tyłu, no miałem pierwszą tam nawigację, która kosztowała, ojej, matko, worek pieniędzy <laughs> i pokazywała główne drogi tylko. Ale no nadal używam papierowej mapy. Mam taką już, no będzie prawie 20-letnia mapa, w której tam mam popisane takie, tak.
Czyli tak, na takie tradycyjne też stawiasz.
Mam tam popisane fajne punkty, mam popisane fajne miejsca, gdzie można zaparkować, zostawić bezpiecznie auto. I no niby jest cała Europa i 20 lat się już jeździ, ale się nadal...
Mhm.
No, ja uważam, że gdzie jadę codziennie, no to jadę ciągle prawie w nowe miejsca, prawda?
Jasne.
Można powiedzieć, że wiadomo, że jeździmy dużo z takiej może stałej pracy i często po tych samych drogach, ale jednak codziennie się jedzie gdzie indziej.
Mhm.
Jeszcze, mam nadzieję, drugie 20 lat będę odkrywał Europę.
Mhm. Tego też ci życzę. Jest to seria Zawody zza kulis. Powiedz mi, czy istnieją takie jakieś stereotypy o waszej pracy, które chciałbyś na przykład rozwiać tutaj teraz?
No chyba wszystkich kierowców drażni Jak na nas wołają tir, czy tirowiec, czy innego. My zdajemy sobie z tego sprawę, że taka tabliczka na tych ciężarówkach jest, ale niestety skrót tir oznacza międzynarodowy list przewozowy. Nie ma nic, znaczy no nie to, że nie ma nic wspólnego z tego, tylko to jest ogólnie dokument, prawda?
Mhm.
A że ten dokument wymaga z przodu tabliczki z napisem tir, wszyscy wołają tir, prawda? To jest taki może stereotyp.
Czyli tak jak cię przedstawiłem na początku, zawodowy kierowca brzmi dużo lepiej.
Tak, kierowca. No my też takie mamy podejście jednak ci, co jeżdżą tak na zwanych gabarytach, że no może nie to, że się wywyższamy, ale tak człowiek zawsze się śmieje, że jest taką elitą. No nie każdy się nadaje, żeby wozić, nie wiem, 6-metrowe lub 60-tonowe koparki, prawda?
Mhm. I na koniec zapytam o takie twoje zawodowe plany.
No zawodowe plany, no mam nadzieję, kurczę, zjeździć prawie tą całą Europę. Chciałbym się do tej Portugalii i Hiszpanii wybrać. No i
A gdzieś poza Europą może też, czy raczej nie?
nie, raczej nie, tam się już jednak troszeczkę, jednak kultura jazdy jest troszeczkę inna.
Aha.
Wiem, że chłopacy jeżdżą do Turcji czy tam gdzieś pod Azję. No teraz u nas chłopacy wybierają się dosyć daleko, bo do Grecji i właśnie też jeżdżą gdzieś, no pod Afrykę się jeździ z towarami.
Mhm.
Ale no niestety to też jest taki transport, że najczęściej biorą go ludzie z tamtego rejonu, bo my możemy tam jechać, ale nie ma czym wrócić z powrotem, a no na pusto nie zawsze się opłaca, prawda?
Inne zasady i tak dalej. Mhm.
Mam nadzieję, że dzieci są coraz większe, jeżdżą ze mną coraz częściej i mam nadzieję, że zobaczą coraz więcej.
Czyli też towarzyszą tobie.
Tak, tak, zdarza się, no przychodzą wakacje czy ferie, to staram się, jak mam coś naprawdę fajnego, jakaś jest fajna trasa gdzieś pod Paryż, gdzieś pod Hiszpanię, czy żeby też właśnie zobaczyli tego świata, bo no nie ma co ukrywać.
Czyli też sobie zwiedzą.
Ja nie wiem, czy kiedy na wakacje nad Morze Śródziemne pojadę.
Jasne. Także bardzo tobie dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Do widzenia.
Do zobaczenia.